Mój narzeczony zawsze powtarzał, że będzie mnie chronił bez względu na wszystko. Trenował sztuki walki i samoobronę, żeby zaimponować mojemu tacie. Tyle, że to wszystko na nic się nie przydało, kiedy pewnej nocy do naszego domu wtargnął intruz. Niedawno się wprowadziliśmy po zaręczynach. To miał być nasz nowy początek. Wciąż nie mieliśmy nawet zasłon, a kartony po przeprowadzce stały w korytarzu. Obudziłam się, bo usłyszałam skrzypienie drzwi. Myślałam, że mi się wydaje, ale wtedy coś trzasnęło. Obudziłam go i powiedziałam, że ktoś wszedł przez drzwi. Kazał mi się schować. Mówił, że wszystko załatwi, ale kiedy usłyszał, jak trzech napastników wchodzi po schodach, zaczął szeptać do siebie, że nie chce umrzeć, że to nie tak miało wyglądać. Cicho jęknął i zamknął się w łazience. Złapałam cokolwiek, co miałam pod ręką, żeby się bronić. Wierzyłam, że ochroni mnie i nasze pięciomiesięczne dziecko. Zostawił nas jednak samych. Kilka sekund później jeden z intruzów wszedł do pokoju, wycelował we mnie broń, a potem kazał mi się zamknąć i odrzucić wszystko, co trzymałam. Zobaczyli, jak mój narzeczony przemyka przez korytarz i znów się chowa. To właśnie wtedy uznałam, że to mój koniec. Pocałowałam dziecko na pożegnanie, ale intruz opuścił broń. Zapytał: on cię naprawdę zostawił? Pokiwałam głową. Mój narzeczony wykorzystał moment, zbiegł na dół i uciekł samochodem. Złodzieje popatrzyli na siebie, poczuli się źle. Wzięli tylko rzeczy mojego narzeczonego i zostawili mnie z dzieckiem w spokoju. Na odchodne jeden z nich powiedział: zerwij z nim, dla waszego dobra.